Lecę, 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 lecę. Już jestem! O! Siema, z tej strony Seba z POX Store i witam Was w takiej grafice, a nie takiej jak zwykle. To będzie mały statement video, ponieważ przez ostatnie kilkanaście dni dostawałem od klientów, kolegów, znajomych pytania i jak doszedłem na mojej tablicy do 20 kresek, tak jak w więzieniu przekreślane, to stwierdziłem, że może warto jednak coś powiedzieć szerzej, odpowiedzieć jednym małym video, który będzie miał pewnie 100 obejrzeń, może 150. Co ja o tym wszystkim sądzę? O czym mowa? Yeah. O 30 Edition Anniversary, Premium, Collection, Gold Border, yeah, something like this shit. Dobra, od czego by tu zacząć? Zacząć odniesienia do pana, który zrobił dobre wideo, takie, z którym się na 99% zgadzam, może na 95%, ale okej, czyli do pana profesora. Tak, warto obejrzenia na 100%. Nie pamiętam, jak ten filmik się nazywa, ale zrobię może tytuł tego filmiku podobny do jego, żeby było jakoś skojarzenie. Powiem wprost. Niektórych to nie boli. Niektórych nie boli to, że Wizardzi są w stanie wypuścić produkt za 1000 euro, dla nas to jest 1000 euro około, który nas będzie kosztował jakieś 4800, a sklepy będzie pewnie nieopłacalne w ogóle do sprowadzenia dla sklepów. Tak myślę. Szczególnie jeżeli chodzi o właśnie jakieś kraje, w których będzie dodatkowy jakiś podatek od tego wprowadzany, to będzie w ogóle żart. No dobra, ale straight to the point. Nie wiem, czy widzieliście na żywo nagranie, gdzie Rosewater i ta druga pani, której imienia, nazwiska nie przypomnę sobie teraz, bo się nie przygotowałem tego statement video, rozmawiali sobie z tym młodym panem, który miał nóżkę na nóżkę chyba nałożoną wtedy, o tym, jak duże będzie świętowanie 30-lecia Wizardów. Dokładnie chyba cytując jej słowa: we must go big, we must bigger than any time we done it before. Okej. So, okej. 250 euro za booster z 15 niegrywalnymi kartami do różnych formatów. Myślę, że poszliście najwyżej, jak się dało póki co. Wyżej się nie da. Do czego ja piję dokładnie? Są ludzie, którzy zbierają reserve listę. Okej. Oczywiście, jest to biznes, jest to kolekcjonowanie, jest to jak zbieranie złota, sztabek złota, nie ma problemu. Ja się z tym w 100% zgadzam, to jest lepsze niż niektóre waluty teraz. Nie będę wspominał o których. Ale do rzeczy.
W momencie, kiedy ja właśnie rozmawiałem z częścią z tych osób, część osób była zażenowana, ale część osób mówiła: dajcie spokój. Przecież to samo mówili, jak robili poprzednie Gold Border Edition, czyli tam International, czy tam Collectors, cokolwiek innego. No nie do końca. Nie do końca, a dlatego, że Wizardzi, chociaż się do tego nie przyznają, to my jesteśmy jako <clears throat> playgrupa na całym świecie i playgrupa na <laughs> secondary market. Jesteśmy jedną z większej części ich załogi, tylko nie dostajemy pieniędzy za to. O co chodzi? Chodzi o to, że większość Secret Lairów i większość tych produktów, które oni wypuszczają, które mają karty przedrukowywane, to my napędzamy siatkę tego, ile ten produkt może mieć upchane w sobie lub ile może mieć po prostu wartościowych kart, tak? Wartościowych kart w cudzysłowie. Jeżeli są to nowy set, to booster box kosztuje tyle samo, ponieważ my jako gracze, my jako handlarze wyceniamy produkt właśnie na secondary market lub na tym, jak jest bardzo grywalny i tak jakby wartościujemy sobie te karty, które oni nam drukują. To jest prosta sprawa. Tylko teraz zaczynamy tutaj taki content, w którym kiedy był wypuszczony ostatni Gold Border Set, to nie były boostery. To był pełny Gold Border Set bety. Za 49,95 dolarów. Czy u nas dałoby się taki produkt dorwać w tamtych czasach? Wątpię, że sklepy wprowadzały takie coś. Wątpię, że w ogóle dało się to, ale pewnie od Wizardów dało się to by sprowadzić z USA. 49,95 z dualami, z Black Lotusem, z innymi pierdołami. To, co się stało, to to, że ten Lotus kosztuje ponad 20 tysięcy, no w stanie N-Mint, tak? Z tego właśnie collector setu, który kosztował nas na tamte czasy jakieś 200 zł, bo wtedy dolar kosztował około 4, a nawet poniżej 4 zł. Innymi słowy, za 200 zł mieliśmy produkt, który teraz jest pewnie warty jakieś 150 tysięcy złotych. Jest to poniekąd dziwne, może z drugiej strony nie jest to dziwne, ale dzięki temu wartościowaniu Wizardzi teraz wprowadzili, że no tak, to nawet gold frame karty są dużo więcej warte niż normalnie zakładaliśmy, że będą, bo tak produkowaliśmy i to nasza wina, że my sprzedajemy teraz te karty tak drogo. Znaczy się sprzedają, to już inna sprawa, tak? Ale są wystawione na MCM-ie, TCG i tak dalej. I teraz kwestia jest taka, że moglibyśmy wprowadzić Gold Border Set na 30 TH Anniversary, tak?
Ale ten set musiałby kosztować horrendalne pieniądze, żeby tak jakby nie podpaść tym ludziom, którzy wywartościowali te karty i kupili z secondary marketu tamte Collector's Edition, na przykład Duale, tak? <laughs> To jest wszystko strasznie śmieszne. A teraz to, co mnie boli chyba najbardziej i to, co chyba pana profesora też bolało najbardziej, świętowanie. Kto świętuje 30-lecie Wizardów tym produktem? Chyba Hasbro najbardziej, które jest od kilku lat dopiero na... tak jakby przejęło Wizardów, tak? To oni 30-lecie. Jak ja widzę świętowanie takim produktem? Spotkanie ze znajomymi, którzy grają z nami od 15-10 lat. Wyciągnięcie sobie takich boosterków, które na przykład mają same karty z bety, Collector's Editions, może być Gold Border, może być Silver Border, może to być jakaś inna odmiana. Gramy sobie drafta. Gramy drafta, jakby był 93 rok i dopiero ten produkt został wyprodukowany i my jesteśmy w stanie, chociaż wiadomo, że nigdy nie będziemy w stanie i <laughs> możemy sobie kurwa takie coś wydrukować, prawda, i zrobić proxy i z tych proxy zagrać drafta. I my tym produktem gramy. I świętujemy 30-lecie Wizardu, świętujemy początek gry, świętujemy najstarsze karty, jakie były. Tak to widzę. Ej, w sumie możemy to zrobić. <laughs> 750 euro na głowę i każdy ma 3 boosterki. Do nagród nie trzeba. Same draftowanie za 750 euro jest moim zdaniem wystarczającą nagrodą. A teraz powiem wam najgorszą część tego wszystkiego. Tak. Oprócz tego, że community się rzuciło na szyję Rosewatera i Wizardów za to, co oni ogłosili za ten produkt za 1000 euro, 1000 dolarów, to jest coś więcej. Więcej na tyle, że Wizardzi stwierdzili, że będą świętować jednak. Nie, nie, spokojnie. Ten produkt okej, jest dostępny, ale spokojnie, on jest bardzo limitowany, to jest dla kolekcjonerów. Rozdadzą sklepom, tak? Sklepy premium chyba dostaną 3 takie boksy, a zwykłe sklepy VPN jeden. VPN. <clears throat> Także no i fajnie, i fajnie. <laughs> Tylko jak bardzo musieliśmy się rzucić na szyję całym community, żeby Wizardzi zdecydowali się o takiej decyzji. Co więcej, i teraz to jest ten właśnie najgorszy punkt, moim zdaniem. Tego produktu sklepy nie mogą sobie zamówić na sklep. Jeżeli dostaną 3 za darmo, to dostaną 3 za darmo. Jeżeli dostaną 1 za darmo, to dostaną 1 za darmo. W pozostałych przypadkach musicie ten produkt zamówić od Wizardów. Tak samo jak Secret Lair. <laughs> Oh, how stupid is this? Takie świętowanie, że wyślemy sklepu, który istnieje od 20 lat i handluje Magiciem, jednego takiego boksa, ale nie damy możliwości, żeby sobie zamówił na przykład za 800 euro od nich, żeby mógł zarobić te 200 i przy okazji wprowadzić ten produkt na dalsze kroki rozwojowe, że on faktycznie pójdzie w świat, <laughs> tak? Możemy sobie zamówić jak Secret Lair. To nie jest produkt dla was. To nie jest produkt dla mnie. To nie jest produkt dla sklepów. Dla kogo jest to produkt? To nawet nie jest produkt dla Wizardów. To nie jest produkt dla Hasbro. To jest insult. To jest pewnego rodzaju insult box z czterema boosterami, w których może wam się trafić na przykład cztery erki typu, no takie, które <laughs> nawet w wersji z alfy i z bety nie kosztują tyle, żeby wam się zwrócił 250 euro za booster. Think about it. Think about it. Chyba tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Wydaje mi się, że powiedziałem może nawet o słowo za dużo. Myślę, że myślicie, <laughs> myślę, że myślicie podobnie i nawet wam przez głowę nie przyszło, żeby zamówić jakikolwiek produkt właśnie z tej półki. Tak, do zobaczenia w normalnym unboxingu. Boom. Siu, siu, siu. I tym sposobem odleciałem.